Witamy na turnusie rehabilitacyjnym w Drzewocinach. Zapraszamy do środka. Zobaczcie Państwo, w jaki sposób spędzamy tutaj czas na turnusie.
Nazywam się Ewa. Przyjechałam z synem Maciejem Fedorczykiem. I jestem po raz pierwszy tutaj na turnusie w Drzewocinach, właśnie za namową koleżanki. Troszkę się obawiałam, jak tutaj jechałam, ale muszę powiedzieć, że jestem naprawdę mile rozczarowana.
Mam na imię Helena. Jestem w Drzewocinach już po raz ósmy. Po raz pierwszy przyjechałam w roku dwa tysiące dwunastym i od tego czasu przyjeżdżam co roku. Dla mnie jest to po prostu skrawek raju.
Mam na imię Irena, jestem z Łodzi. Przyjechałam po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że jak dożyję, nie po raz ostatni, bo tu jest naprawdę wspaniale. Przede wszystkim ten drzewostan, i stary, i młody, pięknie się wchodzi w tych alejkach, w ogóle zadbane.
Stoimy teraz przed kaplicą w naszym ośrodku drzewocińskim. Tu jest wejście. Kaplica została zbudowana w góralskim stylu, w przepięknych, przepięknej architekturze. I tu odbywają się codzienne, mamy codzienną mszę świętą, a w dni, w których nie ma rehabilitacji po południu, odmawiamy czasem koronkę do Bożego Miłosierdzia, czasami różaniec, czasami się wieczorem jeszcze spotkamy, ale generalnie głównym punktem codziennego naszego spotkania jest poranna msza święta.
Jesteśmy w takim pięknym miejscu. Atmosfera jest wspaniała. Czuję się tak swobodnie z tym synem, bo wśród ludzi chorych jesteśmy, którzy mają też swoje tam różne właśnie ułomności, poruszają się o wózeczkach, balkonikach czy o kulach. Także nie czuję tu żadnego skrępowania. I kierownictwo dostarcza nam właśnie, zapełnia nam wolny czas, także nie nudzimy się tutaj, jak nawet nie ma pogody, czy jest. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona i dziękuję, że mogłam tu być.
Tu nawet ten, który by się bardzo chciał nudzić, to nie może. To nie może, bo coś zawsze wesołego, to wszyscy ogólnie biorą udział w, w piosenkach. Przypominamy nasze stare piosenki, takie, które są najwspanialsze, melodyjne, które naprawdę no, wracamy do dawnych lat.
Szanujmy się, dopóki jeszcze można. Szanujmy się, dopóki czas nam sprzyja. Kochani, szanujmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie.
I te spacery mamy takie, no ja na przykład jeżdżę na wózku, bo jestem po operacji, ale to nie przeszkadza, zawsze chętnie mi pomaga, ktoś tam mnie popycha. <laughs>
Mam na imię Krzysiek. Jako wolontariusz sprawuję opiekę nad wczasowiczami czy pensjonariuszami, obojętnie jakby to zwał, to wiadomo, że chodzi o uczestników tegoż turnusu. Zaczynamy dzień od gimnastyki porannej, którą ja prowadzę. Raz i wracamy do pozycji wyjściowej dwa. I osiem powtórzeń. Jedziemy. Raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. I raz i dwa. Wykonujemy obszerne krążenie bioder w prawo. Osiem powtórzeń. Proszę. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I wymachy jak do pajacyka. Proszę. I raz w górę i dwa. I raz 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 i dwa. I dość.
Tak mamy wypełniony czas od rana, że, że po te zabiegi i, i, i na spacer, który jest konieczny, bo musimy chodzić ze względu na, na choroby. Także w sumie, no nie wiem, ale ogólnie bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Po mszy świętej o godzinie jedenastej są spacery, na które zabieramy osoby niepełnosprawne na wózkach.
Od godziny piętnastej do około osiemnastej są zabiegi rehabilitacyjne, na które również osoby na wózkach są dowożone.
W ośrodku rehabilitacyjnym Caritas w Drzewocinach nasi seniorzy mogą skorzystać z różnego typu zabiegów, między innymi z, z ćwiczeń tutaj na sali kinezyterapii, z ćwiczeń w odciążeniu, z zabiegów hydroterapii, gdzie mamy do dyspozycji masaż wirowy kończyn górnych, kończyn dolnych oraz masaż wirowy całego ciała oraz z wielu zabiegów fizjoterapii i fizykoterapii. Do dyspozycji mamy pole magnetyczne, laser, między innymi masaż pneumatyczny, no i różnego rodzaju prądy oraz lampy.
Po zabiegach mamy zajęcia kulturalno-oświatowe w sali kominkowej codziennie między godziną dziewiętnastą a dwudziestą.
W sali kominkowej spotykamy się kilkakrotnie w ciągu dnia. Mianowicie przed posiłkami w zasadzie tutaj gromadzimy się, na przykład w niedzielę rano zamiast gimnastyki, tu śpiewamy jakąś piosenkę typu Oto jest dzień, który dał nam Pan. Wieczory bądź takie spotkania przedpołudniowe, kiedy nie idziemy na spacer, pijemy sobie tu kawę. Wieczorem podpalamy kominek, śpiewamy, a dwa razy, minimum dwa razy w turnusie odbywa się tu wieczorek taneczny.
Tak, na ile nas stać, <laughs> korzystamy z tego nocnego życia. To są spotkania przy kominku, tańce, śpiewanie piosenek, opowiadanie ciekawych historii. Jeżeli ktoś może, bierze w tym udział, jeżeli nie, wycofuje się do pokoju, na przykład tak jak ja z moją mamą. Czytamy sobie książki, rozwiązujemy krzyżówki i mama idzie spać. Mam na imię Aleksandra. Przyjechałam do Drzewocin z moją mamą, Inką. Jesteśmy z Łodzi. <clears throat> Mama jest chora po udarze i tutaj spędzamy nasz, nasze wakacje.
Jesteśmy w najbardziej urokliwym chyba miejscu naszego ośrodka, w altanie nad wodą. Tutaj odbywa się codzienna gimnastyka poranna, a w ciągu dnia przychodzimy tutaj sobie na pogaduchy, przychodzimy czasami większą grupą, pijemy sobie tu kawę, rozmawiamy, śpiewamy. Tu jest miejsce i rano, i wieczorem bardzo chętnie odwiedzane, oczywiście w, w dni pogodne. Nawet jak drobny deszczyk pada, byle nie było chłodno, mamy zadaszenie i jest tu przepięknie.
Jest taki spokój, rodzinna atmosfera, wszyscy jeden drugiemu pomaga, tym najsłabszym pomagają ci, co potrafią. Przede wszystkim mamy dwóch wspaniałych panów, Wolontariuszy, pana Krzysztofa i pana Edwarda, którzy niosą pomoc właśnie tym ludziom, którzy siedzą w wózkach inwalidzkich.
Jak nasza pani Maria to jest anioł, nie człowiek. To jest dla nas coś pięknego. Nie ma takiej drugiej osoby na świecie, która by tak dbała o nas i, i, i czas urozmaicała, ni żebyśmy się nie nudzili. Zawsze jest nam tutaj tak dobrze. Ja zawsze czekam, oczekuję, kiedy tylko mogę przyjechać tutaj.
Życzyłbym tylko uczestnikom jak najlepszego samopoczucia, które zresztą mają ogromne, biorąc pod uwagę ich kategorie wiekowe. Także ich wielki zapał, energię, co, o czym świadczy frekwencja na, na zajęcia z gimnastyki porannej. W tym wieku, jeżeli frekwencja dochodzi do ponad sześćdziesięciu procent uczestników, to jest, no, jest naprawdę bardzo dużo, z czego jestem ogromnie usatysfakcjonowany. No, to tyle chyba. Dziękuję.
Kochajmy, kochajmy się, bo takie chwile już nie wrócą, a jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie. Kochajmy, kochajmy się, bo takie chwile już nie wrócą, a jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie.